Zanim zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć, że aż 98% widzów nie subskrybuje tego kanału, dlatego polecam zasubskrybować i oglądać materiał. Witam wszystkich na tym kanale, chciałbym wam podziękować za bardzo dobry odzew w poprzednim materiale. Chciałbym was zaprosić teraz na kolejny materiał, który nagrywałem z Kalinem na podserwerze pierwszym na JJ-u. Zobaczycie, jak potoczyła się nasza przygoda, czy też udało nam się zdobyć takie dobre itemki w tak krótkim czasie. Zapraszam do oglądania. Dobra, jestem.
I 4 bloki diamentu.
Ty, jestem. Dostałem się.
Ja mam 4 bloki diaksa i bookshelfy.
4 bloki diamentu masz?
Mam, no.
O, no to nieźle sypnęło.
36 diaksów.
Dobra, czekaj, otwieramy nagrody, odbieramy. Ty, dodatkowe serce dostałem.
O, nice.
Chowam je sobie, witam, chowam serce. Dobra, lecimy tak, od razu random TP. Szybka akcja musi być, nowy lifesteal, nowy mi, Y, 2. Dobra, szybkie drewienko. Dobra, tepaj, co? Czy nie? Śmiało, nieśmiało.
Ja jestem nieśmiały ogólnie, wiesz?
Nieśmiały?
Ale no.
No popatrz.
Mam 36 diaksów, nie?
No ja wiem, no ci ładnie sypnęło, no ja nie mam, ja mam dodatkowe serce tylko. Ale możemy żelazo.
A co poleciało ci z drugiej skrzynki?
Nie, nie mam z drugiej. Nie, na Facebooku nie się tego nie zalogowałem. Nie mam Facebooka.
A, nie masz Facebooka, fajnie.
No, nie mam.
Dobra, tepuję się do ciebie.
No, proste. Dobra, to szukamy po prostu jakiegoś, no nie wiem, nawet nie mam tego, tarczy, nic. Tarcza nieposiadana.
No, też jest brak posiadania w moim wykonaniu ogólnie.
<clears throat> Biorę tylko na siekierkę.
Mam crafting jak coś, nie? Więc nie rób.
Możesz postawić. Chociaż tam jest Nie, dobra, no postaw.
Dobra. Ja muszę zebrać na patyki chociaż, żeby mieć. Bo jak będę miał patyki, to będę miał siekierkę kamienną.
No ja też zrobię kamienną.
Gdzie jest ten crafting? Że to zebrał?
Aha, zebrałem.
Dobra, tutaj jest.
Ale tu masz dwa. A, to oddawaj.
No to był mój. Swoją drogą, ale...
No wiem. No dobra. To czekaj.
No dobra. To masz. No, co ty skurwiel jesteś, ale mi ukradłeś.
No oddałem ci twój crafting.
No dobra, już mogę w dupie i tak go zostawiłem tam.
<laughs> Ty, ja idę na spawna.
Taka.
Dobra, ja lecę random.
Dobra, fajnie, fajnie.
Mam bazę jakąś.
O, fajnie, jeszcze lepiej.
Mam bazę, którą możemy wykorzystać.
TPA KaziU. O, fajnie, tepnąłem się do Kazia.
Znowu z tego. Nie, tu jest darkowy biom. Ale tu jest szybka gierka. Szybka gierka. Wchodzisz, wychodzisz, zabijasz, zwiedzasz.
Wchodzimy tam na górę?
Możemy.
O kurde.
Jestem. Na samym szczycie.
Czekaj, ja coś tak wolno jadę.
Możesz na CTRL-u, nie? Już szybciej. No.
Aha, bo czekaj. No właśnie. Tu jest spadł? Spadł.
Co?
Tu jest spad, nie?
Tak, tutaj spadł. No. Tutaj masz w tego, tu masz bitkę, gdzie ja jestem. Czemu ty to zamurowałeś?
Żeby przejść.
A.
Ty, tu jest w ogóle obsydianem zrobione. Dripstone.
No.
Nie dripstone, tylko ten, greenstone. Naura.
Ej, no tutaj jest spoko.
Tabliczka Naura.
Tutaj była jakaś skrzynka, której się nie da otworzyć. No dobra, otworzyła się.
Jak się nie da? Da się, da się. Ale wariato. Ty dobra. Deep Slate'em będzie można zamurować w sumie. Bo wątpię, że ktoś ma szybki kill-off ze sobą. Więc tu można śmiało to jakoś tak zrobić. Czekaj.
Membrana w ogóle.
Dobra, szybki slabik. O. No i kurde no. Marzenie. Baza. Baza marzenie.
Baza typu marzenie.
Dobra.
Fajnie.
Szybka akcja. 7 minut. To chce sojusz.
Czekaj, bo fraps mi się ściął.
Masz. Co ty go uderz? O. Już się chce ktoś przeteleportować.
No to jadą koty.
No jadą.
Samoloty, nie? Muruj to. O jest. Majcia. 2, 1, 5.
Majcia.
To jest jeszcze jakiś kidos.
To ta, ale łoterka tam zrobił na dole. W sensie...
Ma tarczę.
Łoterka, nie spadnie, bo tam nie ma guzik.
No. Ma tarczę. Majka.
No to...
Majka Jeżowska.
Ja bym tam na nią się wrzucił, nie?
Zgryfowała nam i uciekła. Ma tarczę, nie?
No to co z tego, dawaj. Ja lecę na nią.
Ja też.
Na hita, na hita jest.
Majcia leci. Majcia przeżyła? No ja nie wiem.
Co ty gadasz?
No. Z tej wysokości.
Bije ją zombie. Dostała hita.
Dostała.
Dostała hita. Ora.
No ile tych hitów, ty? Ty mnie skrytowała.
Jest.
Ty zabiłeś.
Zabiłem ją. Tak.
No to ładnie. To będziesz miał moje serce.
Mam dwa. Tak, mam dwa.
Ta. Dobra, tepam.
Czekaj, bo mnie dojeżdżają dwa szkielety.
<laughs> Dobra, ładnie, ty, ale że kurde, takiego kryta mi walnęła.
No właśnie widziałem.
Ile ona mi tam zadała, ty? 6 czy 7?
Ej, bo ogólnie to te szkielety mnie jadą tutaj.
Ja tam nie mam homa, nie?
Jadą ze mną jak sam.
To uciekaj po prostu do wody. Ja tam nawet homa nie ustawiłem.
Dobra, udało mi się ich zabić. Udało mi się ich zabić.
No to masz prośbę, nie?
Dobra, już. Dobra. Ja nie mam tam u góry homa.
Też nie mam. No ale pójdziemy, tam jest ła rozlana.
Typa.
Kurde, ale ładnie.
Zaakceptowałem cię.
Zobacz, szybka akcja, 9 minutek.
Dobra, mam żelazny kilof z niej. I tarczę.
Mimo, że tylko dać moje te...
Masz życie.
Mi kilof możesz dać i siekierę. I to i wiadro.
Kilof. I żarcie jeszcze ci dam. Mam pełno żarcia, pełno kilofów. Pełno siekier.
Nie, dobra. A jakich siekier?
Kamiennych.
No to
Kamienne. Tylko jedną miała żelazną, tam, w której cię biła.
jest no gdzieś gdzie... Tutaj. To będzie to. To jest to.
Czekaj, bo robię sobie porządek w tym eku, bo jest syf, jak nie wiem teraz. Dobra.
Dobra, to będzie to.
Maja cwaniara.
No.
Ej, jakiś typek!
Gdzie?
Lekko mnie obił.
Lecę na dół.
Chodź, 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 chodź. Szybko, szybko, szybko.
Ej, widzę, widzę, widzę.
Jest, jest, jest. On nie ma tarczy i ma kamienny ten.
Dostał. Dostał, nie żyje, ładnie.
Padł.
Kurde. Dobra, bierz to serce, bierz sobie pierwsze to serce teraz.
Mamy to. No, tak, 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 już użyłem.
Tej, to ile ty masz? Ty masz 12 teraz.
No. Jadą koty.
Dobra, dobra. Dobra, lecimy z powrotem na górę.
W ogóle on na mnie wskoczył mi na łeb, wiesz? On chyba był tam u góry.
Mówisz?
Mi się wydaje, no. Bo on zeskoczył mi na głowę, gdy ja zacząłem iść w górę.
Dobra, zobaczymy. A ja tu jestem.
Ja bym tego nie nagrał, ale byłaby gigalipa.
Czekaj, muszę płytki z Deep Slate'u zrobić.
Jedynka to tak zwany gigaczad jest.
Ej, tylko jeszcze kurde bym te guziki tam jakoś powykładał, bo tutaj widzisz, ona się tam nagle... O, zrobiła klocka. Widzisz?
No.
Czekaj, ja sobie tu ustawię set home'a, idę tam na dole to ogarnąć.
Nadia mi dzwoni, więc będzie cięcie. Halo? Dobry. Dobra, kupi liquid, a my nagrywamy. No jaką może się nachem i kup dobrą. Nie wiem, jak będzie Japan, to może być Japan. Jak będzie Japan, to może być Japan.
A, no to kup mi jakiś, nie wiem. Jakiś dobry.
Wiśnia. Truskawa.
Kup mi kaktusa. Albo jeśli jest coś z ice'em, to możesz mi kupić ice. O, dobra. No chcę. Dobra. No pa. Hm?
Dobra.
Ej, głupio, patrz.
Ej, gość napisał mi na tym, na PW pozdro, oglądałem twój odcinek dzisiaj.
Mamy drewno. No fest.
<laughs> O kurde, to fajnie, fajnie. Pozdrawiam. Jak na taki serwer i że mnie w ogóle znalazł, że pisze.
No. Może zobaczył na czacie, że tego. A nie, no bo to ja zabiłem. To nie wiem.
Nie, nie, teraz wiadomości pisze, kto chce tego. Dać kile, niech się tepa.
A.
<laughs> Ale jak to wygląda?
No nie mam gdzieś tam.
Pobojowisko normalnie, pobojowisko.
No, syf. Ten, zniszczyłem sobie wodę. I przez to nie ma guzika w dwóch miejscach, ale dobra, no myślę, że akurat tam nie uda im się trafić. Tepuj mnie, please, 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 bo ty ziomek.
Czekaj, tepam. Ziomek?
Ej, on nie ma nic. Idę w niego.
Co ty gadasz?
Mhm.
Kurde, nawet nie wiem, jak stąd zyskać.
Steve, Steve, Steve.
Na dole?
Tak. Tepnął perłę.
Perłę miał? Kurde.
Tepnął perełkę.
Ej, widzę go, widzę, widzę.
O, i tepnęła go. Kurde. Ale udało mi się go zabić.
Zabiłeś? Tak, zabiłeś go, ty.
Tak, tak, tak. Od tej perły, tylko gdzie? Gdzie? Bo on ją wywalił, nie? On dostał damage od perły.
O, to musisz zobaczyć tego. Czekaj, idę na dół. Idę na dół.
Kurde, nie wiem, gdzie on rzucił tą perłę. Ciężko stwierdzić, bo on ją rzucił tak na ślepo strasznie. Mam, mam, mam.
Masz?
Mam.
Dobra, to ja na homa lecę.
Chcesz życie? Bo ty umarłeś.
No tylko, że oddałeś mi moje. No ale ja mam 10, nie? To możesz mi dać w sumie, bo ty masz 12.
Dobra. Tapuję się do ciebie. Tepnij mnie. Nie miał nic. Totalnie. On miał tylko kill gracza.
No to pewnie nowy, dobra.
Masz życie.
Fajnie, fajnie, witam. Oj. Witam życie. Ej, bo ten MSXCE12 chce się tepnąć, co pisał, że nagrywał, oglądał.
Możemy go sklepać, nie?
<laughs> To czekaj, tepam go.
Jest.
Chociaż czekaj, on jest bez itemów.
Siema. Ziomek.
Ale i tak cię zabiję, nie?
Mhm.
<laughs>
Mhm.
Dobra, to używam sobie, no miał też 12. A jakiś Bartek się jeszcze do mnie tepa, ty. Akceptuję.
Dawaj.
Masz deep slate? A nie, czekaj, ja jestem w trakcie walki, to poczekaj.
Nie.
Muszę poczekać jeszcze. A masz żelazo jakieś albo coś?
Nie mam nic.
Kurde. Dwa wiadra.
Że to nie młode byśmy przypalili wiadro.
<laughs> No.
Na sztabkę.
By było. Dobra, czekaj. Mogę teraz? Nie posiadam żadnej prośby. O, znowu tepa.
Dawaj.
Ty, diamentowy.
Diaks, diaks, diaks.
Ty, poleciał.
Leci, leci.
Żyje, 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 żyje.
Przeżył, przeżył. Ja chyba w niego idę.
On jest full diament? Ty.
Ta, on tam jest.
Jest, no, ale nie jest cały enchantowany.
On ma full diaksa.
Nie jest cały enchantowany. Klaty nie ma enchantowanej.
Ma tarczę.
Dobra, dawaj na dół, walamy się.
Dawaj. Taki secik by się przydał. Onora.
Dobra.
On chyba zorał.
Nie, nie, jest, jest tam, jest tam.
Jest?
Jest, on się pod tymi, pod płytkami jakimiś ukrył.
Jest. Ta, widzę, widzę.
Jesteś, jesteś. Ale ja nie mam tarczy.
Dobra, wjazd.
Ja nie mam tarczy, więc... Chowa się za belką.
Dobra, to ja będę szedł do niego. Ej, Onora!
Ora, ty.
O kurde, mam loła. Padłem.
Kurde. No to ja też padnę. Ja mam półtora serca. Ty. Czy on mnie odpuścił? Ej, dobra, nie widzę, widzę go. 10, czekaj, 10 sekund mam antylogauta.
Chuj mnie.
Czekaj, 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 czekaj.
Mhm. Ja mam diaksy w enderku, więc w sumie nie jestem stratny za dużo i tak miałem dużo życia, więc essa.
Kurde, ale czekaj, czekaj.
No. Tepnąłem się do siebie.
Akceptuję. Nie widzę go. Nie widzę go, więc... Ej, tu jest... Nie, to mi się wydawało, że jest...
Te itemki gdzieś są, które ja wysypałem z siebie?
Wiesz co, one tutaj gdzieś leżały. Ale on chyba je zebrał. Chyba je zebrał, ale wiesz co?
No gdzieś tutaj sypnąłem.
Ej, tu są jakieś itemki.
Czekaj, gdzie ja wysypałem? Gdzieś tutaj. Jest, jest, patrz, patrz, patrz.
Jest?
Tu są jakieś itemki. Jest tarcza.
Ej, jest, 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 jest! Uciekaj.
O kurwa.
On mnie goni.
Goni, goni, no. Czekaj, czekaj, ja mam też loła.
Sklepał mnie znowu.
Czekaj, ale... No ja go muszę jakoś... No ja go nie mam jak zrobić, on ma diamentową siekierę. Nie mam jak go zrobić.
Boję się znowu do siebie.
Ale on się dziwnie zachowuje strasznie, bo on się zatrzymuje w pewnych momentach. Czekaj, nie mogę, mam antylogauta. Goni cały czas. Gdzie on jest?
Tepnij mnie.
Zniknął, czekaj, czekaj. Tepam, tepam.
Gdzie ja wysypałem? Bo ty...
Skacz, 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 skacz.
No, odbiegasz tak, że ja...
No wiem, no bo jak goni...
Nic nie wiem.
Tam się biliśmy.
To jest jakiś leszcz tutaj, bo on... Kurde, no szkoda, że nie mam itemków, ale...
Dziwny movement ma.
Ale ja byłem w stanie mu uciec kilka razy. Czekaj. Gdzie ja wysypałem? Tutaj. Dobra. No. Też tam tarczę.
On wyrzucał te itemy generalnie.
No jak mu full diakson, to po co mu ten syf?
Ej, dobra, nie wiem, chyba go odpuśćmy, bo... On tu gdzieś może być cały czas.
No, tam u góry. On jest u góry, patrz, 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 spadł tutaj.
Ej, tu ty, jest, no. No ale ja nie mam tarczy, no to jest też nadal takie bez sensu to jest.
Ale mnie knoknął.
No, czekaj, no nie ma co. Musimy zrobić tarczę chyba.
Ja mam tarczę, ale on mnie goni cały czas.
No ty masz, no ale to będzie też bez sensu, no bo... Czekaj, ja mam żelazną siekierę w ogóle.
No to jest moja.
No to mam twoją.
No to ty zabrałeś moje itemy.
Kurde.
Nie wiem, czy sklepie. No, dedasz.
Ty, nie trafił mnie.
Ja nawet nie mam siekierki. Chcesz tą tarczę? Chyba że masz jakąś inną siekierę.
Ty, ale zjebałem, czekaj, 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 bo teraz to ja troluję. Ty, jak to się stało?
Kto to mnie uderzył?
O, no, on jest za tobą.
Aha, on bije.
Ty! Wyrzucił diamentową przypadkiem. Ale zebrał ją. On ucieka, on się bawi jakoś z nami dziwnie.
No bo widzisz, że jesteśmy Steve'ki.
<laughs> Czekaj, ale ja nie mam tego. Ty, bo ja nawet budulca teraz nie mam.
Masz do góry tam homa? Czy coś?
No, mam, tylko mam logouta teraz.
Nie wiem, tam właśnie potrzebował się dostać, bo tam są itemki.
Dobra, ja złapał mnie chyba. Mam 3 serca.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Nawet.
Nie wiem, gdzie wy jesteście. Patrzę, obserwuję.
Kurde, ja biegam przy tej bazie. Przy tej naszej bazie,
Ja też tutaj biegam.
pod tą bazą naszą. No to ja cię widzę.
Też tu biegam. My ciebie nie. O, teraz cię widzę. Gdzie on jest? O, biegnie.
Tam za mną. No. Kurde, nie wiem, to będzie taka ciu babka w sumie. Odpuścił. Biegnie ciebie, fokus. Nie wiem, co on robi.
Nie widzę.
Ja bym poszedł góra, stary. Jak masz tego, to...
Mam tarczę, tylko on mnie goni cały czas.
Ty czekaj, kurde. Ale to też to zlamiłem.
Dobra, on teraz biegnie za tobą. No tam wyrzucałem.
Ojej. Ty. Ej, cofnęło mnie.
Ale cofkę miałem.
Też miałem.
I cofa. Co jest?
Cofa? Mnie raz cofnęło, no.
No. Jeszcze woda nie nadąża się rozlewać. O, dobra.
Chyba puścił, chyba mu się nie chce mnie gonić. No czekaj, idę na homa, ale... No nie, chyba go nie zabijemy, nie? Tyle ci powiem. Ja nie...
No ciężko może być.
Jak nie mam tarczy, to...
Szkoda, bo...
Jest jakby...
On tutaj jest! On tutaj jest! On mnie klepie!
No dobra, widzę.
Oram, oram. Udało mi się przeżyć. Upadek.
Czekaj, on tu jest, ale... Trafiłem go! Zleciał!
Przeżył.
Kurde, żyje. Żyje, żyje. A może mieć loła? Jesteś tam na dole, czy nie?
Nie, nie mam czym go bić, wiesz? No właśnie dlatego chciałem dostać się na górę, bo tam są siekiery poukrywane.
Kurde, no. Ta, wiem. Ej, zleciał, nie trafił w wodę, więc... Mógł mieć loła, no ale to <laughs> jak żyje, a ja nic nie mam, no to... Lipa.
Kurde, a ty jesteś tam u góry?
Ja jestem u góry, 5 sekund, 5 sekund i tepaj. 5 i ustaw sobie tu homa od razu.
No. Okej. Dobra, jestem. Mam tu homa.
Masz, czekaj. Masz to, masz to.
Tam, dobra. No.
Nie wiem, czy to... Masz jeszcze wiadro.
Kilof mam.
Dobra, nie wiem, co tam chcesz.
Mam. Takie rzeczy mam.
On tam jest cały czas. Jest, jest.
No wiem, widzę właśnie.
No ale idzie tu do nas, nie?
A, idzie, no.
A tam jest woda rozlana na dole, to jest słabe.
Majaczek. Zrzuciłem go, ale wpadnie do wody.
Ale spada, no ale no.
Nie wiem, ile on może mieć życia, nie? Ale... Nie wiem, możemy go spróbować dojechać.
Możemy.
Dawaj, skaczę na dół.
Też. On tutaj jest.
Płynie. Płynie, płynie, płynie. Płynie do ciebie? Nie.
Tutaj jest.
Ucieka.
Czemu Onora? Ej, on chyba nas nie widział?
Nie wiem. Nie no, widział no.
On że słyszałby nas.
Dostał hita, dostał hita.
Ej, Onora. To jest. A może on maloła?
Może mieć. No ale to czemu się nie wygenerował? Kurde no, nawet już teraz mówić nie umiem. Dawaj, hitnij mnie, daj mi tego, knoka.
Jest daleko.
Tak za... Kurde, 9 sekund. O, ale gdzieś... Teraz... <laughs> Teraz to był dobry knok.
Jakiś, kurwa, spoceniec.
No nie wiem, co on odwala, nie? <laughs> Ty, no...
Dostał, ale ora. Cały czas ora.
Ora, no ale ci dziwnie on się zachowuje.
Lepiej mnie. Umrę teraz.
Czekaj.
Ja się muszę regenerować, bo padnę.
Ja mam 4 serca, kurde, no nie wiem.
No ja też mam loła.
Nie wiem, ile on może mieć tych serc.
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, zjedz chlebek.
Zjadłem, zjadłem, mam chwilę. Ale on też je.
No to kurde.
Cały czas.
O nie.
Goni mnie. Ale go grałem. Na mózg.
Ty, on mnie nie uderzył. Dostał.
On mnie goni.
Ej, lag był.
Tak, wiem. To jest dzisiaj... O kurde, dedam. O, dobra.
Nie, 2 serca.
Padłem.
Czekaj, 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 ja go może jeszcze jakoś... Wyrzucę znowu itemki.
Próbuję też do ciebie.
Czekaj, ja go nie trafiłem raz.
Próbuję.
Czekaj, czekaj, ja się z nim biję. Dostałem. To on wyrzucił <laughs> diamentową siekierę. On się bawi z nami. 20 sekund. Dobra, tepnąłem cię. Ty! Sypnął! Sypnął!
Padł, padł, sypnął.
Sypnął.
Ej, 4-3 spodnie.
Mam, mam.
4-3 spodnie. A ile?
Cztery trójki.
A masz serca z niego, czy nie?
Mam.
Ile?
Mam jedno.
Jedno, no to użył.
Jest jedno.
Dobra, to bierz go, to bierz to serce. Czy tobie trzeba odzyskać, bo...
Mam, no, moja mama. Ej, on miał totem!
To ten miał?
Tak.
Dobra, no to bierzemy to.
Ej, on miał totem. Ogień. A miał jakąś siekierę albo coś?
Bierzemy to. No i diamentową, ale on mi ją wyrzucił, więc ja nie wiem, co on w ogóle był dziwny jakiś. On mi ją wyrzucił, w kółko biegał, on w ogóle tak, nie wiem, on mnie nie hitał w pewnym momencie. Strasznie dziwny movement miał. Ja nie wiem. Ale ja mam tylko diaksowe spodnie z niego. A ty, to on miał ile tych setów? On miał jednego na sobie i... Ile miał jeszcze tego? I w EQ musiał mieć. Dobra.
To? Co ty odwaliłeś?
Nie, dobra, <laughs> myślałem, że już się zabiłem. Nie, no bo ty masz całego diamentowego seta, a ja mam diamentowe spodnie.
Ale masz, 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 czekaj.
Ale nie, chodzi o to, że ile miał setów, czy masz jeszcze jakieś dodatkowe?
Masz. No właśnie ci dałem.
A miał... Aha, dobra, to miał dwa sety. Ej, typek! Dwóch! Trzech! Spadamy diamentowi!
Diaksy same trzech to nie, to orka. A ja ogólnie mam kamienną siekierkę, trochę lipa.
2, 1. Dobra, ja się typnąłem na homa, ale to uciekaj, on tam już widziałem, że leciał do mnie ten gościu.
Ja uciekam. Ja na homa tepuję.
No ja się typnąłem. Ej, dobra, nie wiem, ej, pół godzinki. Ej, pół godzinki mamy full diamentowe sety.
Dobra, jest na home. Mamy full diaksa. Dobrze.
Pół godziny mamy full diamentowe sety, nie? I kończymy, tylko sercami trochę niewygodnie kończymy, ale myślę, że do nadrobienia, nie?
Ja mam dyszkę, ty masz ile?
No ja mam 12. Ty masz dychę, ja myślałem, że masz mniej.
Ja mam dyszkę. Nie, no co ty, ja miałem 12 żyć, wywaliłem się na niego dwa razy.
Łe, no to... Aha, łe, no to kurde, dobra, no to ja mam 12, ty masz dychę, no to kończymy git.
Dobra, jest git.
Dobra.